Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczynski z tej strony z HowSmart. Kiedy HowSmart dopiero startował, nie byłem pewien, jak to wszystko wypali. Miałem jedynie przekonanie, że warto o to walczyć, poświęcić swój czas, zaangażowanie, a także pieniądze. Dziś wiem, że było warto i myślę, że właściciele domów, które chcę Wam dzisiaj pokazać, mają podobne podejście. Choć mieszkają w Wielkiej Brytanii, postanowili zbudować dwa domy Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 35 m2 i je Wam udostępniać. Jak to wszystko się udało? Zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania! Osada Leśne Chatynki zlokalizowana jest w województwie warmińsko-mazurskim, niedaleko sławnego Grunwaldu, gdzie w 1410 roku spuściliśmy łomot krzyżakom. Leśne Chatynki to dwa domy Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy 35 m2. Opowiem Wam i pokażę Wam ten dom, który jest w pełni umeblowany i wykończony. A jeśli pod tym filmem wbijecie 300 łapek w górę, przyjedziemy tu specjalnie z powrotem i nakręcimy również drugi dom. Dom posadowiony jest na ciepłej płycie fundamentowej, ocieplonej zarówno od spodu, jak i od boku. A to, co go charakteryzuje, to te jego wielkie frontowe przeszklenia, które przyciągają tutaj gości z całego kraju, bo przyjeżdżają tutaj goście i z Warszawy, i z Olsztyna, a nawet byli goście z Krakowa. Ciekawe, skąd przyjadą następni. Idąc dalej, znajdujemy się na tarasie. Ten taras jest wykonany w taką literę L, dzięki czemu od wejścia do budynku aż do tutaj frontu budynku mamy cały czas tą strefę tarasową, poruszamy się wygodnie po jednym poziomie. Na tarasie mamy taką konstrukcję, na której jest rozwieszona płachta, która chroni nas przed słońcem i przed jakimś niewielkim deszczem. Jest stół, kilka krzeseł. Dom łącznie jest wygodny dla maksymalnie 6 osób, a idealnie dla 4. Dlaczego? O tym opowiem Wam, jak wejdziemy do środka. Ale zanim wejdziemy do środka, zobaczcie tutaj. Balia z hydromasażem, ogrzewana piecem na drewno. To jest game changer w takich właśnie obiektach na wynajem. Każdemu polecam zainwestować również w taki sprzęt. A gdybyście byli zainteresowani, ile taka balia kosztuje, to zapraszam Was na naszą stronę howsmart.pl w zakładkę akcesoria, bo takie rozwiązania również znajdziecie w naszej ofercie. Jeżeli chodzi o elewację, to jest ona wykonana ze świerku skandynawskiego, a cały dom jest ocieplony wełną mineralną o grubości 20 cm, co powoduje, że ten dom jest, słuchajcie, całoroczny, więc możecie odwiedzić Leśne Chatynki zarówno latem, wiosną, jesienią, jak i oczywiście zimą. Dom ten wyposażony jest w ogrzewanie podłogowe foliami na podczerwień, a także w jednostkę klimatyzacji z opcją grzania i z opcją chłodzenia.
A najbardziej pewnie jesteście zainteresowani, jak ten dom wygląda w środku, dlatego już nie przedłużam i zapraszam. Zanim wejdziemy do łazienki, zobaczcie, jak w tej wnęce bardzo fajnie właściciele zagospodarowali przestrzeń. Mianowicie otwieramy sobie tą szafkę i tutaj mamy miejsce na szafki, półki, które mogą przechowywać różne dodatkowe po prostu rzeczy, a w tyle tej wnęki mieści się skrzynka z bezpiecznikami. Wszystko jest ładnie, gustownie schowane, dzięki czemu zachowujemy ład i porządek, a pod tą zabudową jest miejsce, żeby zostawić buty. Teraz wspomniana wcześniej łazienka. Łazienka ma 3 metry kwadratowe powierzchni, ale wszystko to, co powinno się w niej znaleźć, to się znalazło. Jest ubikacja w systemie Geberit, a nad nią pojemna szafka, a za moimi plecami widzicie wygodną kabinę prysznicową 90. Jest też okno, które jest i otwieralne, i uchylne, ładna stylowa umywalka z czarną baterią oraz duże okrągłe lustro. Całe to pomieszczenie, jak każde w tym budynku, jest ogrzewane foliami na podczerwień. A teraz zaproszę Was do tej dodatkowej dolnej sypialni, którą tak nazywam, aczkolwiek ona w projekcie jest standardowo. Sypialnia ma 7 metrów kwadratowych powierzchni i świetnie spełnia swoją funkcję jako właśnie taki dodatkowy pokój, jak przyjadą tutaj na przykład rodzina z dziećmi albo dwie pary po prostu znajomych. Mamy tutaj dwa pojedyncze łóżka, które można zarówno rozsunąć, jak i zsunąć. Z każdej strony są fajne lampki, dzięki którym możemy sobie wieczorem po prostu poczytać na spokojnie książkę. Mamy tutaj okno, zarówno uchylne, jak i otwieralne i fajne żaluzje, żeby się odciąć całkowicie od zewnętrznego świata i w ciszy i w spokoju możemy tutaj odpoczywać. Wysokie pomieszczenia, to jest to, na co zwracam uwagę, 2,5 metra do sufitu, bo ten dom, słuchajcie, może być wybudowany zarówno jako budynek rekreacyjny, jak i budynek mieszkalny, jednorodzinny. To wszystko zależy od tego, jaki status ma wasza działka, ale ten dom możemy budować zarówno w taki, jak i w drugi sposób. Salon z aneksem kuchennym. Tu, gdzie się teraz znajdujemy, najczęściej dzieje się właśnie ta magia. Kiedy przyjeżdżacie do na przykład naszego domu pokazowego w Grądach Szlacheckich i bardzo często właśnie w tym miejscu słyszę: nie sądziłem lub nie sądziłam, że ten dom jest faktycznie taki duży. Jechaliśmy do pana z wielkimi obawami, czy ten dom nie będzie za mały.
Nie mamy zabudowanego stropu, nad nami jest ogromna pustka, do sufitu blisko 6 metrów wysokości i te duże frontowe przeszklenia, które wpuszczają całą masę światła do tego budynku. Zwróćcie uwagę, że znajdujemy się w lesie. No, skądś ta nazwa Leśne Chatynki. Ale nawet pomimo tego, że znajdujemy się w lesie, zobaczcie, jak tutaj pięknie operuje światło i tu jest naprawdę widno, właśnie dzięki tym wielkim frontowym przeszkleniom. Okna wykonane są w technologii trzyszybowej, sześciokomorowej, co zapewnia świetne warunki zarówno akustyczne, jak i termiczne. Aneks kuchenny. W aneksie kuchennym znalazło się miejsce zarówno na lodówkę, zamrażarkę, płytę indukcyjną, zlew, termę i całą masę szaf i szafeczek. A nad oknem niewielki telewizor. Aczkolwiek myślę, że największą wartością dodaną tego miejsca jest całkowite odcięcie się od nadmiaru informacji, telewizji i internetu. Chodźcie teraz na górę, pokażę Wam, jak pięknie i stylowo jest urządzona antresola. Na antresolę wchodzimy po takich okrągłych schodach. To są najmniejsze schody, jakie można zastosować w tym projekcie i w ogóle w budynku. Natomiast jeżeli chcielibyście mieć inne, na przykład zabiegowe schody, to zobaczcie sobie nasz odcinek, niedawno go publikowaliśmy ze Śląska, z tego samego modelu, jak bardzo fajnie inwestorzy tam zrobili sobie schody właśnie zabiegowe. Na zamówienie u stolarza, ale świetnie wyglądały. Te są wąskie, ale za to zajmują bardzo mało miejsca na dole. I jesteśmy na antresoli. Antresola ma blisko 20 metrów kwadratowych powierzchni i wszystko to, co powinno, to się na niej znalazło. Mamy stolik, mamy krzesło, mamy dwa wygodne pojedyncze łóżka, które można ze sobą złączyć. Każde oczywiście ma dostęp do elektryczności, lampki, jest okno. Te dwa kwadraty i trójkąt, które tak nazywam, te kwadratowe elementy się otwierają oraz są uchylne. To, co mi się bardzo podoba na antresolach, to gdy łączymy ten styl drewna z płytami gipskarton. To połączenie tradycji z nowoczesnością. Ale to, co najbardziej lubię na każdej antresoli, a na tej szczególnie, to przepiękny widok. W tym wypadku na las. Wiara w sukces, zaangażowanie i współpraca to przepis na powodzenie każdej inwestycji. I takie zwycięstwo odniosła osada Leśne Chatynki. Rezerwacje na kilka tygodni w przód. Świetne opinie świadczą o tym, że warto było podjąć ryzyko i zainwestować w swoją przyszłość. Cieszę się, że mogliśmy uczestniczyć w tym projekcie, a Was niezmiennie zapraszam do obserwowania kolejnych naszych housemartowych podróży na naszym kanale.
Tych, którzy chcieliby spełnić marzenie o takim miejscu, zapraszam na naszą stronę www.howsmart.pl. Tam poznacie wszystkie nasze projekty i dowiecie się dzięki wygodnemu konfiguratorowi, co i ile dokładnie kosztuje. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.